Cześć, jak zrobić stronę internetową w szybki, łatwy sposób dla kosmetyczki? Wystarczy, że skorzystasz z tej strony, którą tutaj masz po lewej stronie, szablony webwave kropka p l i wybierzesz sobie da-, dany dowolny szablon. Ja wybiorę ten, gdzie jest dużo zakładek, żeby Ci wszystko ładnie, fajnie opisać. Teraz klikam edytuj. Przenosi nas do panelu webmastera webwave, gdzie będziemy musieli się najpierw zalogować, podać maila i hasło. Ja już jestem zalogowany, więc od razu mnie przenosi do panelu. Następnie wciskamy kreator. Na chwileczkę musimy poczekać na załadowanie się zasobów całej strony. I za chwileczkę będziemy mieli cały podgląd naszego szablonu od wewnątrz. Teraz Ci wszystko opiszę tak pokrótce, co gdzie jest. Tutaj mamy wszystkie nasze elementy strony. Tak jakby cały ten panel warstw to są wszystkie nasze elementy, które mamy na całej naszej stronie. Ten panel tyczy się konkretnej strony, czyli ten panel tutaj tyczy się tej strony. Jeśli przejdziemy na podstronę blog, mamy odrębny panel. Jeśli po-, przejdziemy na cennik, również jest odrębny panel. Przejdźmy z powrotem do strony głównej. Jak to edytować? Zdjęcie. Klikamy na zdjęcie, koło zębate, zmień obraz. Wybieramy obraz, wybierz. Jak zmienić teksty? Wystarczy na nie dwa razy kliknąć i po prostu dodać swoje, swoje jakby teksty. Tak samo tyczy się to zarówno nagłówków i zwykłego tekstu oraz butonów. Edycja kształtów. Tak samo jak zdjęcia, klikamy w koło zębate. Zmień wygląd. Ustawienia tła, kolor. Oczywiście do czarnego napisu będziemy próbowali jakiś dobrać piękny kolor, yy, ale jakiś jasny, bo nie będziemy widzieli wtedy napisów. Wiem, że Ci się nie podoba, ale akurat taki mi się ustrzelił. I tak każdy element możemy sobie edytować. To nie jest taki szablon na sztywno, że musimy go tak edytować i on tak wygląda. Możemy oczywiście sobie coś zmienić. I teraz nasz szablon, jakby odwróciliśmy zdjęcie po lewej, yy, i teksty oraz buton po prawej. Do tego szablonu mamy dorzucone dwa typy artykułów. Pierwszy to zabiegi.
Drugi to blog. I tak właśnie tutaj są stworzone artykuły na tej stronie. Zarządzanie artykułami, zabiegi oraz aktualności. Aktualności nasze to właśnie jest podstrona blog. Dodajmy taki artykuł. Dodajmy artykuł w naszym blogu, czyli w aktualności. Jeśli będziesz chciała dodać zabieg, musisz wybrać wzór zabiegi. Ja dodaję bloga. Utwórz. Wybieram zdjęcie do tego naszego wpisu i dopisuję nagłówek naszego wpisu. I uzupełniam treść, która automatycznie dopasowuje się tutaj do naszego szablonu. Może nie w ten sposób, tylko w ten lepiej będziesz widziała. Cała stopka się przesuwa automatycznie. OK. Żeby ten artykuł został zapisany, musisz opublikować stronę. Klik. Publikujemy ten dany artykuł. Zaraz ten artykuł pokaże nam się w aktualnościach, czyli w naszym blogu. Poczekaj do końca na publikację strony, nie zamykaj tej strony, bo może się tak zdarzyć, że się rozsypie ta strona, nie przetworzy tak jak trzeba. Czekamy do końca. Do tego szablonu oczywiście możesz dodać swoją domenę. Certyfikat S S L zostanie przypisany automatycznie do tego szablonu. Zobaczmy. Zobaczmy, czy w naszym blogu pokazał się nasz wpis. Jest. Mamy nasz wpis. I w ten oto sposób cały szablon z łatwością sobie zmienisz, dopasujesz tak jak chcesz. Jak zmienić menu? Oj, te podpowiedzi mnie znowu męczą. Już Wam pokazuję, jak to, jak to zrobić, jak zmienić menu. Tu mamy całość. Całość tego menu. Tu mamy pojedyncze przyciski, ale możemy zmienić całe menu tak, jak sobie chcemy. Dodać przyciski, dodać nowe jakby podstrony, albo edytować te, które mamy. Załóżmy na to bloga byśmy chcieli zmienić na aktualności.
Zapisujemy. Auto nam automatycznie zmieniło nam się tutaj z bloga na aktualności. To niczego nie zmienia, link działa tak jak działał. Usuwamy to, bo to jest niepotrzebne, bo jesteśmy w trakcie testowania tego szablonu. Możemy w, w łatwy sposób również yy, dodawać sobie czcionki. Wystarczy, że dodamy font, przechodzimy na Google Fonty, kopiujemy, może Wam to pokażę pokrótce. Przechodzimy na fonts google kropka com, wybieramy Latin Extended, żeby nam polskie znaki nie zmieniały się. Wybieramy czcionkę. Coś chyba z tym internetem jednak jest nie tak. Ok, wybieramy styl tej czcionki i dodajemy go. I to wszystko, co tutaj się znajduje jako link, kopiujemy. Przechodzimy z powrotem do naszego panelu webwave, do naszego panelu jakby strony internetowej i czcionka jest już dodana. Dzięki za uwagę i życzę miłej edycji. W razie problemów napisz w formularzu na stronie szablony webwave kropka p l.